W sumie to tak nie wiadomo, co będzie, czy to w wakacje, czy kiedy trzeba będzie to odrabiać, więc tak nie do końca fajnie.
No, z jednej strony trochę tak, z drugiej trochę nie, bo nie wiem, jak będzie wyglądało nadrabianie tego wszystkiego i obawiam się, że będziemy mieć strasznie duże zaległości przez to.
No moim osobistym zdaniem jest to niepotrzebne wywołana panika. We Wrocławiu jest na tyle mało przypadków, że no, jest to niepotrzebne.
Potrafię siedzieć na uczelni dwanaście godzin. dwanaście godzin z tymi samymi ludźmi w małych pomieszczeniach to jest łatwo, łatwo się zarazić. Tylko pytanie, jaka jest szansa, że ktoś w ogóle na uniwersytecie jest zarażony na uczelni.
Płaczę, jutro miałem mieć seminarkę, miałem mieć wystąpienie, tak, więc trochę mi smutno z tego powodu.
Doświadczenia z zajęciami online, wiadomo, B H P czy, czy coś takiego, no to jakby potwierdza, że, że to nie jest najskuteczniejsza metoda, zwłaszcza jeżeli ktoś na przykład studiuje dziennikarstwo, gdzie faktycznie cze-, część zajęć jest praktycznych.